Dobra, zaczynam swoją podróż. Nawet nie wiecie, jak bardzo chciałbym być już na miejscu, ale wiem, że czeka mnie jeszcze mnóstwo ciężkiej pracy, wiele godzin spędzonych na drodze, no i też wiele przygód, które zobaczycie. Będę je uwieczniał na kamerce, także... Dzień dobry, ja na Chyżne.
No to chyba przywiezie, bo my na Zakopane.
No, dobra, dobra.
No.
To siadę.
Do bagażnika chcesz może plecak wziąć?
Słucham?
Chcesz do bagażnika plecak?
A no lepiej by chyba było. Albo może go wrzucę, tak po prostu. O, dobra.
I tam się naciska taki kluczyk klatki do bagażnika.
Tutaj? Dzień dobry.
Dobra. To gdzie dalej? Na Chyżną, gdzie potem?
No jadę do Chorwacji. No jadę właśnie z takim Sebastianem chyba do Austrii. Ja muszę zobaczyć na mapce, czy mi się to opłaca. Gdzie to jest? Chyba sobie pojadę do tej Austrii, co mi tam? Budapeszt, o. No to jedziemy, nie? Jadę do Austrii.
Cześć, jestem Sebastian. Wziąłem Bartka w sumie skąd cię wziąłem?
No tam spod Chyżnego gdzieś.
Spod Chyżnego. Przyjechał ze mną do Austrii, przekima u mnie, no i jedzie chłopak dalej. <laughs> Powodzenia!
No dokładnie, fajnie tutaj Sebastian przedstawił sytuację, właśnie dokładnie tak jest.
I powodzenia chłopakowi życzymy, jedzie na Chorwację, ja jutro zapierdalam do pracy.
<laughs> Tak, na 7 rano, za kilka godzin w sumie.
<laughs> Dokładnie. A mamy godzinę 1:44. No, rano wstajemy. Odwiozę gdzieś chłopaka, żeby miał lepszy dostęp.
Znajduję się przed wejściem do składu. Czym jest skład, to się okaże, jak nadal znajduję się na skłocie we Wiedniu. Wczorajszy wieczór bardzo miło spędziłem z ludźmi zamieszkującymi ten skłot. No niestety nie nagrałem nic, bo stwierdziłem, że nie wypada po prostu. Nie chciałem być niegrzeczny i po prostu jak szpieg stawiać gdzieś kamery w ukryciu, a głupio mi też było zapytać, czy mogę ich nagrać. Dlatego no, nie będzie żadnego filmiku z tego. Ale pokażę wam nieco dokładniej zakamarki tutaj całego miejsca. A z tego wszystkiego też można korzystać. Tutaj są przyprawy. To nie wiem, co to jest. Czy połowa rzeczy nie wiem, co to jest. To jest na przykład kardamon, siemię lniane. To jest ten amarantus. Tutaj się znajduje pokój, w którym się przesiaduje wieczorem albo za dnia, w którym się spożywa posiłki. Dobra, a teraz pokażę, jak przetrwać w wielkim mieście za darmo. Let's go. Dobra, no to mamy część drugą. O, papryczka. Symbolicznie weźmiemy. Peace.
Całkiem niezłe. Co ja tu jeszcze znalazłem dzisiaj? To są moje zdobycze ze śmietników. To już nie, to jest kupione normalnie. Ale z tego jutro robię dal, między innymi.